Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3. Ja już widzę, że muszę się tam gdzieś udać. Bo mamy, jak ktoś nie oglądał, przypomnę, mamy znaleźć jakby dwójkę ludzi, Tamarę, taką zielarkę i mamy się udać do niej po zioło pewne, które Gryf będzie mógł z dala wyczuć i mamy przy okazji pójść po tego myśliwego, co odnalazł tych świadków. Czekaj. I z tego co pamiętam, to ona z płaczki, czekaj, da się to oddalić? Da się. Ona mieszkała przy rozstajach, a on na południe, tuż przy tych. Tuż przy wejściu do lasu, bo po raz drugi posłuchałem. No dobra, tuż przy rozstajach. Tu są rozstaje. To gdzie jest ta zielarka? Tego nie potrzebujemy. Tego też. To jest dmuchawiec. No tam coś jest, to tam byśmy najpierw poszli. Tu się coś przemieszcza. To są jakieś potworki. I do mnie biegną, mało tego. Czekaj, to są potwory, to srebrny miecz. Co to jest? Jakieś mieszanka ogrów z nie wiadomo czy... To jest gniazdo potworów. To są gule, dobra. Ale one mnie nie widzą. Ja muszę się z nimi bić? Chyba nie. O, dobra, czekajcie, tu jest ścieżka, będzie prościej. O, jest jakaś kartka. Dobra, mamy jakąś wioskę, jeszcze jedną rzecz zrobię. Wystarczyło chyba... Nie, nie kliknąć gałkę, to musimy w zadania wejść. Kurde, samouczki. Nie no, mamy ten, ale jest wioska. Jakaś, czy to wioska, czy jakieś domki, cholera wie. To ona gdzieś tu może być.
Oby słonko nam świeciło.
Zajmie się grzebania zwłok. Dobra, nie będziemy tych zwłok ruszać.
Czekaj, bo ja mam teraz srebrny miecz. Wolę mieć stalowy.
To porządna wieś. Nie dotykaj mnie!
Czyli klasycznie nie jesteśmy tu mile widziani. Ja mogę coś wam zabrać? Nie bardzo. Jeszcze wiecie co? Potem się do tego białego sadu, tej takiej wsi, gdzie był pan Lusterko, cofniemy. Bo ja bym bardzo chciał kupić sobie te karty do Gwinta, o ile one nie są jakieś mega drogie. Okej. Sztaba srebra, to mi się podoba. Nic więcej chyba nie ma. Tu jest cześcik. Meteoro... To może być do jakiegoś, nie wiem, ulepszania lepszego czy coś?
Przestań
Czekaj. Skóra z białego wilka, paski skóry, okej. Tu nic. No nie dowiesz się, no. A, tu jest wykrzyknik jakiś.
Często rozmawiasz ze swoim psem?
Mhm. Nie, nie tego szukamy, ale...
To nie mój pies, tylko brata, Bastiena. Chociaż teraz to już chyba mój.
Mhm. No.
Widzisz, Bastien bił się w wielkiej bitwie z czarnymi tu pod wsią zaraz. I od tego czasu słuch o nim zaginął. Mówiłem mu, zrób jak ja.
Mhm.
Utnij sobie palec albo dwa, to cię nie wcielą.
<laughs>
Ale bał się, cholera.
Ale sobie odciąłeś palce, gościu?
Przykro mi, nie mogę ci pomóc.
Nie mamy czasu na to, ale wiecie co? Nie w mapę świata. Kanalizacyjna gryfa to powinna być taka kuleczka. Zadania. No bo mamy to zaznaczone. Czekaj. I tak. A, to jest tylko opis tej. Serio. Spytaj myśli. A, dobra. Teraz będziemy mieli zaznaczone. To gdzie on jest? Okej, obydwa są tu. Czyli właściwie to niepotrzebnie tam szliśmy. Czekaj, bo to jest ten biały sad. Wiecie co? A, i tu jest ta zielarka. To przejdziemy sobie tu.
Serio, muszę iść najpierw pod drogowskaz? O, tylko żeby mnie te nie zaatakowały, no, w międzyczasie. Wiem, że mogę przywołać konia, ale ja biegnę szybciej niż płotka do mnie. Jakbym miał obstawiać. One są dalej tam. Ja się z nimi nie zamierzam bić. Niech one sobie tam żyją. Co prawda jestem Wiedźminem, ale nikt mi za to nie płaci. To nie ma co pomagać. Nie wiem, mieszkała przy rozstajach, a jestem w rozstajach. No to powinno być tu, moim zdaniem. No ale ja tam się nie znam. O, to jest schowek. Chyba najbliżej. Najpierw pójdziemy do niej, to najbliżej będzie na most się tepnąć. Okej.
Nabierać.
No i znowu jesteśmy tutaj. Na początku, wiecie co, się cofnę do karczmy.
Kiedy Tosław mówi, żeby tej wody nawet babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka.
I przy okazji... Tu. O, i tu jest dalej Vesemir.
Tak? W czym rzecz?
O.
Mam dwie wiadomości, dobrą i złą.
Mhm.
Dobra jest taka, że kapitan nilfgaardzkiego obozu wie, gdzie szukać Yennefer.
A zła jest taka, że muszę zabić gryfa.
A zła, że musimy mu upolować gryfa.
Tak.
A czego mógł chcieć w zamian od dwóch wiedźminów? No mów, co ustaliłeś?
Gryf porzucił leże. Trzeba zrobić wabik.
Mhm.
Pomóc ci?
Biegać po polach i zbierać zioła? Dzięki, jakoś sobie poradzę.
Czyli nie możemy. A Gauntera już tu nie ma? Nie ma. Ale dlaczego chcę kupić te karty?
Czego wam jeszcze trzeba?
O.
Macie coś ciekawego pod szynkwaser?
Dlaczego chcę kupić karty?
A zależy, czego szukacie.
Bo tutaj się da grać w gwinta, tylko ten gwint jest podobno inaczej trochę zrobiony.
Rzućcie okiem.
Ile mamy koron? 199. A one kosztują po 20. O Jezus, te karty są drogie. No to na razie ich nie kupimy, bo jak będzie jakiś miecz do kupienia czy coś w tym guście, to szczerze powiedziawszy wolałbym kupić sobie miecz.
Bywaj.
Ale jeszcze jedna rzecz, bo pamiętacie jak tego chłopa... Czekaj, muszę przejść. Pamiętacie jak tego chłopa szukaliśmy i musieliśmy iść przy brzegu.
Słyszałeś o brygadzie Vrihet? Tacy jak ty to
I tu były jakby te utopce gdzieś. Więc nie stalowa. Bo one go zaczęły gryźć, więc możliwe, że dalej tu są.
Ci z wioski są mili dla mnie, więc...
Lepiej stąd odejdź.
Nie.
To porządna wieś.
Więc jak tu są jakieś utopce, to bym mógł je pozałatwiać. O, jest kupiec. Tego nie widziałem tu.
Znowu się widzimy.
Dziękuję za ratunek. Ludzie różnie gadają o Wiedźminach, ale ja zawsze wiedziałem, że to porządny cech.
A, to jest ten gościu, co od Gryfa go uratowaliśmy, okej.
Widzę, że udało ci się ocalić towary.
Mhm.
Teraz czekam na naprawę wozu. Czas mija, straty rosną.
A dasz nam jakieś zniżki?
Potrzebujecie czegoś? Oddam za pół darmo.
O, no i świetnie. Pokaż mi swoje towary.
Rzucę okiem.
I co ty masz? Ty masz pancerz, ale drogi pancerz. Podziękuję. Klap na konia? Czemu on tyle wymaga za te rzeczy? Faktycznie pół darmo, chłopie. Foltest. O. Odwar z gryfa, recept. Z każdym razem, gdy Wiedźmin trzyma obrażenia w danej walce, zwiększa się jego redukcja obrażeń aż do górnego limitu. To było fajne, ale nie mam pieniędzy.
Uważaj na siebie.
Mhm. Płotek, chodź. Generalnie. Bo chcę tylko kawałek się przejechać, zobaczyć, czy są tu.
Mi opowiadała, że kiedyś jak kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
Czekaj. Tu był cześcik.
Może ten coś ma.
O kur... Zostaw mojego konia! No nie mogę jechać, no.
I co wtedy zrobili?
Chłopie.
Głowy mu na powrót nie.
To był...
Ponoć go cichaczem w krychcie złożyli.
Dobra, mogę O kurde, on jest mocny. On jest mocno. Biegnij, Wiesio. Nie to. Czemu nie mogę? Chcę się wycofać. Chłopie. <laughs> Dobra, już wiem, żeby nie kraść. Wybaczcie, nie będę kradł. No, straciłem kasę. A co, całą czy jakąś część? Z ciekawości.
Duchota się skończyła.
Dobra, nie kraść, to przede wszystkim. 120, dobra, nieźle. Trochę tylko straciliśmy. Dobra, miałem zobaczyć, czy tu nie ma tych utopców. No zawsze w razie czego będzie jakiś potworek, nie? Do zabicia. Ale ja myślałem, że NPC są słabi, a ten mnie na dwa hity poskładał. Nie, nic nie ma. No dobra, to w sumie mamy te kroczki. Chodź, Płotka.
Tempo, tempo!
Ale jak dobrze rozumiem, konikami nie zabiją. Konik jest nieśmiertelny.
Stójcie, poskakać
Czekaj, odwrotnie.
Jedź, Płotka!
Okej. Wiecie co, trochę się obawiam, jak mnie ten strażnik tak poskładał, to co ja będę miał z gryfem. No ale nic, pożyjemy, zobaczymy.
Jest tam kto? Pewnie poszedł polować.
Ha. Wiesz co? Ja bym nie był taki pewny, czy on poszedł polować.
Ślady są świeże.
A jednak poszedł.
Mysław dopiero co wyszedł z domu.
Mysław, ja dalej nie mogę z jego imienia. Ale wiecie co, wyjmę miecz, bo mogą być jakieś kłopociki. Coś tak czuję. Może to źle, że patrzę się tylko pod nogi i nie będę widział jakiegoś... O, jest Mysław. Czyli nie będzie kłopotów. Witaj.
Ty jesteś Mysław?
Mhm.
Słyszysz?
Wilki. Słyszę.
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Ciekawe.
Psy groźniejsze od wilków? Bez przesady.
A tak właśnie tak, wiesz czemu?
Nie wiem.
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiem.
Bo wilki polują, żeby zaspokoić głód, a dzikie psy zabijają dla zabawy.
No dobra, jest różnica.
Zupełnie jak ludzie.
<laughs> Też fakt.
Tak, tylu rzeczy się od nas nauczyły. Czemu nie okrucieństwa?
No dobra, do rzeczy.
Ja idę do lasu za grubszą zwierzyną. Gdzie znalazłeś Nilfgaardczyków zabitych przez gryfa?
A, już rozumiem, wyście Wiedźmin. Ten zabójca potworów, o którym we wsi mówią.
Mhm.
Dobra, konkrety.
Wskażę wam drogę, a jakże, ale muszę ubić te kundle, nim komu krzywdę zrobią.
Czyli rozumiem, że mamy ci pomóc.
Pomożecie? Znaczy, jeśli nie żal wam na nich tępić srebrnych mieczy.
A dlaczego ja mam na dzikie psy marnować srebrny miecz?
Czemu nie? Gryf nie ucieknie.
No kłóciłbym się, czy gryf nie ucieknie.
Nie, ale psy mogą, więc stawiajcie stopy ostrożnie.
Od dawna macie problem z tymi psami?
Odkąd zaczęła się wojna. Jak żołnierz przez wieś idzie, babę zgwałci i zadusi, chłopa zabije dla zabawy, a krowę na mięso. Ale kundla najwyżej kopnie.
Mhm.
No to łączą się te bezdomne burki w stada.
A co to jest za efekt?
Głodne, wychudzone, całe w strupach, ale zdechnąć nie chcą.
No to ja że mam iść za nim.
Potem psy są cwane, cwańsze nawet niż lisy i strasznie cięte na ludzi.
Bo mieliśmy mu pomóc, więc obstawiam, że mamy iść za nim. A szczególnie, że tam jest znacznik. Ja nie mogę zapominać o blokowaniu. Jak się <laughs> nauczyłem unikać.
Za późno, znów kogoś dopadły.
A skąd ty to wiesz? Coś ja nie widzę, może dlatego. A, tam są.
Pokaż, co umiesz.
Poważnie na takie coś mieliśmy marnować? A, chyba nie.
Serio musimy na nich zmarnować srebrny miecz? Dobra. Na nie działa. Zdecydowanie. Działa na nie. Psie sadło. Surowe mięso. No i co będziemy mogli upiec? Gdzie są jeszcze? Nie widzę. Tu. Zawsze sobie pozbieramy, nie? Może się na kiedyś to przyda. Nie wiadomo. No dobrze. To jest Mysław? O, jest jakiś ziutek.
Dieter.
No, jak zwykle go znasz.
Znasz go?
Służyliśmy razem u dziedzica, tam gdzie teraz Czarne Wojsko stoi.
Mhm.
On był stajennym, ja nadwornym myśliwym.
O, ciekawe.
Ale to było zanim...
Zanim Nilfgaard przejął całą władzę.
To było dawno temu.
Nie chcę mówić, to niech nie mówi.
Przykro mi. Mam nadzieję, że to nie był ktoś bliski.
Nie, wcale.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś tych Nilfgaardczyków?
Mhm. Co koń... Czekaj.
Wiesz coś o tym gryfie?
Postać. Rozwój postaci poziomy. Gdy uzbierasz odpowiednią liczbę punktów doświadczenia, zyskasz kolejny poziom. Mhm. Pokonywanie potworów oraz wypełnianie zadań i zleceń. 1 punkt. Grupy umiejętności. Wciskając X, a następnie... Ok. Szermierka. Jest dużo tego. Nie to. Czekaj. Jeszcze raz postać i mamy szermierkę, znaki, alchemia, zdolności, mutageny. Na razie chyba szermierka. Pamięć mięśniowa. Obrażenia od szybkich ataków są zwiększone o 10%. Od silnych są o 10%. Parowanie ciosu umożliwia również odbijanie strzału. Spowolnienie czasu podczas mierzenia z kuszy. Nie gram na kuszę. Nie będę grał. Spadek adrenaliny, wiecie co, ja chyba na początku wezmę normalny lekki atak.
O, niewiele, to nie zwierzyna dla mnie.
Za to ty dla gryfa jesteś w sam raz.
Mhm, no ale coś wiesz.
Choćby dlatego powinieneś się nim interesować.
Hehe. To jest srebrny.
Ja wiem, jak cicho po lesie chodzić, także nawet gryf nie z oczy.
No, Gryf cię zauważy, mój drogi, nie martw się. Gryf się na pewno zauważy. Jeszcze musimy tą zielarkę znaleźć, nie? A serio, nie możesz? A miałeś nam pokazać, a nie powiedzieć. No dobra. To zwracam honor.
Jeszcze będę musiał przed walką z gryfem zmienić sobie znaki, nie? Ja się tylko trochę boję, że on nagle na mnie napadnie. Tak znikąd, bo nie będę na to przygotowany. Co tutaj?
To tu. Jeden leżał tam, pod pieńkiem, bez głowy. Drugi wisiał na gałęzi, a flaki mu zwisały aż do...
Mhm.
Uważajcie na siebie.
Poradzę sobie.
Poradzę sobie. To nie pierwszy gryf, z którym mam do czynienia i nie ostatni.
No fakt. Ale ten jest wyjątkowo wredny, co?
Oby tak było.
Geralt?
Bywajcie.
Szkoda, że nam Vesemir nie pomoże. Zbadaj miejsce śmierci.
Nilfgaardczycy coś tu świętowali, ale gryf im przerwał.
Mhm.
Ziemia aż ciemna od zakrzepłej krwi.
Dzikie psy. I to prawda, co mówili, że Geralt ma strasznie dobry słuch. Bo ja je słyszę przy użyciu zmysłów.
Biwak?
Wy też słyszycie? Albo dzikie psy, albo dzikie psy, albo ewentualnie wilki.
Te ślady są starsze i głębsze.
Mhm.
Ciężko zbrojni, pewnie Nilfgaardczycy.
<laughs> Nas prowadzą do tych psów. I czekaj, tam jest jakiś cześcik. Dwa cześciki. Nie tak. Proste narzędzie płatnerskie, 26 orenów. Przydadzą się po naszej śmierci. Len. Nie wiem po co, ale jakbym miał obstawiać to po jakiś pancerz. Coś w tym guście. Okej. Na spokojnie. Nie wiem, czy to nie błąd, że ja idę za tymi śladami. No ale pójdziemy. Chyba że nas doprowadzą na przykład do gryfa. Tak od razu. Możliwe. Albo no, jego, nie wiem, starego siedliska, coś w tym guście. Bo w sumie trochę się boję z jednego prostego powodu. Nie uważam na to, co się dzieje. Tu idą ślady jeszcze na górę. Prawdopodobnie. Tak.
Gniazdo gryfa, czy raczej to, co z niego zostało.
No. Tak podejrzewałem. A dlaczego oni szli do tego miasta, do tego gryfa?
Ciało sprzed paru tygodni. Jeszcze żył, kiedy gryf go tu przyniósł.
A, jest ciało, no.
I długo umierał. Kości, krowie, psie, ludzkie, resztki z kilku miesięcy.
Dlaczego oni tu O!
Nie wiem, czy żyjesz, czy nie, dlatego wolę wyjąć srebrny miecz. Tak, na wszelki wypadek. On żyje. To nie jest ciało.
Samica. Larwy w ranach zdążyły się wykluć, czyli jest martwa co najmniej od tygodnia.
A, czyli jednak jest martwa.
A drugi gryf musi być samcem.
To przydatna wiedza, czy nie? Podgatunek. O, bo jest parę rodzajów gryfów.
Grube stosiny, gęsty przypiórek, gryf królewski.
O kurczę. Królewskie są mocne chyba. Rany.
Głębokie rany kłute na całym ciele, a na pazurach i dziobie ani śladów krwi. Nie broniła się, musieli ją podejść jak spała.
Czyli oni przyszli ją tu zlikwidować. No dobra.
Krawędzie dzioba starte, siwe włosy w podszerstku, miała 10-12 lat.
Ja nie wiem też, czy te informacje będą dla nas użyteczne.
Gryfy wiążą się za młodu na całe życie. Samiec musi być w podobnym wieku.
To znaczy, że jest w sile wieku i to znaczy, że jest groźny.
To tłumaczy, czemu samiec, którego spotkałem, był tak agresywny.
No.
Najpierw dopadł Nilfgaardczyków tu w lesie, potem zaczął grasować po całej okolicy.
Proszę. Mogę coś zebrać z tego gryfa? Aha. No mogę wykonać zadania poboczne, owszem. No i tu mamy gniazdo.
Spalone. To mógł zrobić tylko człowiek.
A popodnosimy sobie to wszystko oczywiście. Wiecie co? Tu jest jeszcze jakiś w sensie znak zapytania.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
O! Co to jest miejsce mocy, co? O, i zyskałem punkt umiejętności. Dużo takich miejsc mocy jest? No i co mamy dalej? Obrażenia od szybkich ataków są zwiększone o 10%. Przyrost punktów adrenaliny. A, czyli teraz o 20% będą zwiększone, tak jak najbardziej. O! W taki sposób możemy to zrobić. Ulepsz umiejętność. A, bo ulepszamy umiejętności i mają coraz większy poziom. No dobra, i musimy wybrać, którą umiejętność chcemy. Moc znaku Quen jest zwiększona. A jak dobrze pamiętam, gryfy są... Glosariusz, bestiariusz. Gryfy są na znak Quen wrażliwe. Nie, na art. No dobrze, no to... Chodź, Płotka. Nie wiem, Płotka w magiczny sposób się tepa. Jak dobrze pamiętam, jeszcze Płotka miała kiedyś problem, o ile dalej go nie ma, taki, że potrafiła gdzieś po dachach chodzić.
No dobrze. Tylko żeby z żadnej górki nie spaść i będzie wybitnie. Jestem też ciekawy, czy będę mógł ulepszać te... Ulepszać... O kurde.
Tempo, tempo!
Czy będę mógł ulepszać mojego konia właśnie. Nie wiem, jego wytrzymałość w jakiś sposób. Nie wiem w jaki. Ale w jakiś może się da. O, biegną za mną jakieś potworki.
Dalej.
Ale teraz nie mam czasu się bawić z potworkami. Tu jest zielarka, okej. Ale ja się w tym momencie pożegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Tu nikogo nie ma, więc to mogę wziąć. No co mogę powiedzieć? No, odkryliśmy, że gryf jest samcem, ma z 10-12 lat, to jest w sumie może przydatne. No i przy okazji wiemy, że samica tego gryfa aktualnie nie żyje, zabili ją Nilfgaardczycy. No w dość podły sposób, ale no będziemy musieli się zapytać teraz tą zielarkę. Ale ja się w tym momencie pożegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia i cześć!